Dzień dobry wszystkim. Coraz bliżej sezon lotowy. Tymczasem zbliża się okres rozrodczy. Już właściwie się zaczął. E, aczkolwiek ja jeszcze troszkę czekam. Za jakiś tydzień parowanie próbne i za dwa tygodnie parowanie. Około dwudziestego marca, tak liczę, dwudziestego, dwudziestego piątego marca jajeczka pierwsze. Na razie jeszcze wszystko czeka. Samiczki rozdzielone, już się parzą. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. To już kilka samiczki się poparowały. Jedna samiczka, znaczy jedna parka samiczek się zrobiła, ale myślę, że tam tylko takie nie będzie z nimi problemu, żeby się przeparowały. Samczyki wyją. Już prawie wszystkie cele obrane. A cię. No, jeszcze tu tylko pięć samczyków mam, no takich co tego, ale to już jak samiczki dojdą, to, to myślę, że obiorą cele. Tu jest komplet. Nawet nadstan troszkę, no ale pójdą do gołębnika młodych część, część tu do wolierki. Także jakoś tam się pomieszczą chyba. No. O, tak bym chciał troszkę zorganizować taki konkurs mały na tysięcznego i na tysiąc pierwszego subskrybenta. Bym zaoferował parkę takich tych późniejszych roczniaków dla tysięcznego i dla tysięcznego pierwszego tak samo parkę lub tam samiczki, obydwie, jak tam by ktoś tam ewentualnie chciał. Jeżeli mówiąc o jakimś tam regulaminie, bo coś tam trzeba pi razy drzwi powiedzieć, to jeżeli <laughs> zagraniczny subskrybent by przybył, by miał być tysięcznym, no to by trzeba było tak zrobić, że no za odbiorem osobistym, tak? Raczej ciężko będzie gdzieś tam wysłać <laughs> w świat. No i oczywiście musi być zgoda, e, zgoda na, na wysyłkę, tak? Czy tam na, na przyjazd, tak w ogóle. Osoba małoletnia też no, powinna mieć jakąś zgodę rodziców.
No i wyrazić chęć jakąś taką pisemną o zgodzie, tak? I podać adres w przeciągu tam pięciu, siedmiu dni, żeby się określiła, czy, czy chce, czy nie chce. No przesyłkę też raczej bym raczej preferował, że za odbiorem płatne, znaczy się ten, wysyłka płatna przez odbiorcę, tak, no. I co tam jeszcze, no. No jeżeli tam tysięczny by się nie zgodził, to tysiąc pierwszy i tak, jeżeli tysięczny by się tam nie chciał, to tysiąc pierwszy by nie chciał, no to tysiąc drugi i tak dalej, i tak tego. Jakoś tak by to tam miało wyglądać. No czas też by był taki jakiś tam w miarę <laughs> określony tego konkursu. No później mogą gołębki tam, będę musiał je lotować, tak? No to tam mogą zginąć czy coś tam, to myślę, że do końca marca coś takiego mogłoby być, no. Co tam jeszcze o tym regulaminie? No oczywiście tu w kraju no to nie ma, nie ma ten, nie ma problemu z wysyłką, także, także tutaj bym wysłał na koszt e, adresata, tak, wysyłka. Wysyłka tam około tych sześćdziesięciu czterech, sześćdziesiąt osiem złotych. Hmm. Tak. No jest, jest kilka fajnych, znaczy no kilka, no jest jeszcze tam sześć, siedem gołąbków takich do późniejszych młodych do odstąpienia, także jest jeszcze z czego wybrać. No. No, przejdę do innego gołębnika. Ciem. Tu troszkę ciemno. A samiczki też już nie mogą się doczekać, tam już się jedna paruje. Wabi już tym. Tu też moje te gołębiczki się parują. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Skaczą tylko cholery, moja białogłówka. Chodź, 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 chodź. No już niedługo, no, już niedługo, no. Jeszcze już w przyszłym tygodniu, tak mówię, próbne parowanie. Chodź, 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 chodź. Już wytrzymają jeszcze tydzień, no. Już wytrzymają jeszcze tydzień, no. <laughs> Najlepiej się parzą przy rozmowie telefonicznej. Chodź, chodź. Także tego. Kolejne samiczki też tutaj.
Też wszystko wabi. Ciężko przechodzić jest, uciekają tu do samczyków. No, w tym roku dwie samiczki dotarły. Dwulatka i dwulatka z szesnastego roku i z siedemnastego jedna dotarła w zeszłym tygodniu. To wszystko. Już czeka teraz już głodne trochę. Liczą na karmienie. Chodź, chodź, chodź. No tutaj tylko dwa samczyki do obierania do celi. A trochę jest tu ich więcej, także muszą wyemigrować tam do gołębnika młodych. Wszystko czekają na jedzenie, już rano dostały. Ale jeszcze już są głodne. Chodź, chodź, chodź. No i przejść do następnego gołębnika trochę. W nowym gołębniku, co prawda prawie wszystkie mają jajka, ale siedzą na czystych. No tutaj mi się trochę uszczupliło, te gołąbki całą zimę chodziły. Wszystko, ale przez ostatnie trzydzieści dni ubyło pięć gołąbków. No dzisiaj cholernik mi zjadł tu samiczkę od tego niebieskiego. Bidak będzie siedział troszkę na jajkach. Hmm. No tu mi zjadł samiczkę teraz dzisiaj. Tu samczyka od tej samiczki. No ale już tam się sparzyła, bo trochę nadstan był. Hmm, co tutaj? A tam też był y, samczyka stamtąd zjadł. Też. Także pięć gołąbków teraz. Zostało prawie że jedna para na ziemi. Także stan gołębnika się utrzyma na poziomie takim, jakim powinno być. Jedna rezerwowa para. No będzie dwie samiczki, będzie trzeba dopuścić. No tutaj samczyk nie ma parki. No i tam samczyk chyba, żeby jeszcze coś tam jutro wróciła. Się coś popłoszyła, ale raczej by już przyszła. No i tak, no. Dobra. No. Dziękuję za wszystkie subskrypcje do tej pory, które utrzymałem, wszystkie komentarze, ogólnie za oglądanie. Liczę na dalsze oglądanie i życzę sukcesów w rozpłodzie w dwa tysiące dziewiętnastym roku oraz udanego sezonu dwa tysiące dziewiętnastego. Pozdrawiam, dobry lot.